Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, proszę was przez serdeczny kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny i najprawdopodobniej po raz ostatni w grze Wiedźmin 1 edycja rozszerzona. W poprzednim odcinku udało nam się rozpocząć epilog i z całą naszą armią lecimy na wielkiego mistrza zakonu. O cholera jasna. O kurde. Dużo ich. O, już życia nie mam jak coś. Ale w wizji. Czy mam jakiś miał diamentów? Ostrzałka niby jest. Dobra, niech będzie. No, rusz się! Geralt! Mhm. Tarczą. Co? Przepraszam bardzo, jak? Aha. On mnie uderzył. On tylko zrobił animację. Przysięgam. Ja mam puszczyka, który sprawia, że jesteśmy mniej wrażliwi. Znowu coś nowego, znowu.
Tutaj musimy się rozstać.
Aha.
Dlaczego?
Bo?
Zbliżamy się do serca jego wizji. Tutaj wielki mistrz sprawuje nad wszystkim kontrolę. Dalej musisz iść sam.
Do zobaczenia, Triss. Wrócę.
Powodzenia, Geralt. Żegnaj.
O, tryb medytacji. Dwa srebrne. Pancerz plus 5, fajnie, obrażeń. Dobra. Musiałem już tak to zrobić. Ja będę z nim walczyć stalowym. To przyda się tutaj... To już mam kupione, mam rozumieć, tak? Stalowy grupowy może. Obrażenia. Powalenie to nie. Obrażenia. Jeszcze może coś w alchemii.
Nic. Medytacja godzinka. Niestety mniej się nie da. No i co? Niby 15 minut gry nam zostało. A pewnie się okaże, że ta walka będzie tak przesranie ciężka, że się zesram i będę to robić godzinę. Pełne skupienie. Twarda bania i zaciśnięte pięści. Dobra, ale co ja tutaj mam? Nic nie mam. Puszczyka wypijemy. Pijemy jeszcze wierzbę. Miecz z obrażeniami też jest. Dobra, idziemy. Jak mam to przejść? Do góry chyba. Tak, dobra, do góry. Więc tamtędy będzie wyjście. No i po co on zdejmuje ten miecz? Niech mi ktoś wytłumaczy.
Czy teraz rozumiesz? Czy dostrzegasz konieczność działania bez względu na cenę? Geralcie, otwórz oczy, zrozum!
Gdyby nie obawa, że uciekniesz, zaprowadziłbym cię do szpitala Lebiody. Leczą tam takich jak ty.
Niby jesteś bystry, ale w dalszym ciągu nic nie rozumiesz. Ścigając mnie, udowodniłeś, że mam rację. Zmierzyłeś się z niebezpieczeństwami, jakie czekają ludzkość i przeżyłeś.
Jakubie de Aldersberg, sen się kończy. Śpiesz się z tłumaczeniem, chociaż to niewiele zmieni.
Jeszcze jest czas, możesz zmienić zdanie. Wyobraź sobie tysiące ludzi przemierzających skute lodem pustkowia. Czy dałbyś radę ich obronić? Ty i garstka pozostałych przy życiu Wiedźminów? Pełnych wątpliwości? Takich jak Berengar? To niemożliwe. Tylko bracia więksi są w stanie tego dokonać, ale potrzebują dowódców, nauczycieli. Potrzebują kogoś takiego jak ty.
Twój czas się skończył. Teraz przemówią miecze.
Jesteś bardzo pewny siebie. Udzielę ci lekcji. Bolesnej lekcji.
Aha. Mhm. Pięciu naraz. Jeszcze mam zły miecz wyciągnięty. O, jednak dobry. Jednak zły.
No ileż on ma życia? Wreszcie. No i co teraz? Z kościogłowy? O. Czy miecz na potwory i walimy najpierw te ogniki. O, blokada, jeszcze lepiej. Aha, ja mam z nimi nie walczyć, tylko z nim.
Salamandra dogorywa. Niebawem będzie tylko wspomnieniem.
Salamandra nic nie znaczy. Była tylko cząstką chaosu, narzędziem szaleńca, którego przed chwilą zabiłeś. Wciąż nie znasz swojej przeszłości. Nie wiesz, dlaczego przywrócono cię do życia. Nie odnalazłeś swego przeznaczenia.
Słowa, słowa, słowa.
Zawsze sprawnie się nimi posługiwałeś, maskując niepewność i strach. Obiecałem ci kiedyś, że będę za tobą kroczył.
To bełkot zjawo. Mów czego chcesz, albo znikaj.
Spójrz na swe czyny, Wiedźminie. Stałem za twymi plecami, gdy przybyłeś do Kaer Morhen, zwiastując upadek twierdzy. Obserwowałem cię, gdy sądziłeś mieszkańców w Podgrodzie i odszedłeś, zostawiając za sobą krew i ogień. Przeszedłeś przez Wyzimę, jak miecz przez ciało, szafując na oślep oskarżeniami, niszcząc ludzkie życia, skupiony tylko na celu, nie ważąc na środki. Zostawiłeś za sobą dziesiątki istnień zaszlachtowanych wiedźmińskim mieczem. Współtworzyłeś podwaliny żelaznej dyktatury fanatyków Opuściłeś Wyzimę, zostawiając za sobą chaos, tylko po to, by sprowadzić zagładę na odmętę. Każda twoja decyzja pociąga za sobą dalsze zniszczenia. Każdy wybór prowadzi do większego zła. Zakon, któremu oddałeś władzę, planuje usunąć każdego, kto nie jest w pełni człowiekiem. Jak się z tym czujesz, ty mutant?
Przestań!
Nie broń się, Wiedźminie. Jesteś zwiastunem burzy, idealnym narzędziem zniszczenia. Gdziekolwiek idziesz, postępuje za tobą śmierć i chaos. Zarówno teraz, jak i przed laty. Zaakceptuj to. Nie broń się. Dokończ to, co zacząłeś. Oddaj mi kolejnego człowieka, którego życie zniszczyłeś.
Jakub de Aldersberg jest mój.
Przeciwstawiasz się mnie. Czuję twoje zmęczenie po walce. Życie powoli wypływające z ran. Każda kropla przybliża cię do śmierci. Nie dasz mi rady. Odstąp.
Weź go. Jego los jest mi obojętny.
Dusza Jakuba de Aldersberg, którego znałeś również pod innym imieniem, należy teraz do mnie. Czyń swoją powinność.
Nie mogę się doczekać.
To miecz na potwory.
Obudziłeś się, Geralt. Już zaczynałem się niepokoić.
Jaskier? Gdzie jest wielki mistrz?
Parę kroków stąd. Nie żyje. Strach mnie obleciał. Myślałem, że też się nie obudzisz.
Już po wszystkim, choć nie śniłem o przyjemnych rzeczach. Długo mnie nie było?
Trochę przegapiłeś. Powstanie stłumione. Foltest odzyskał kontrolę nad miastem, no, z dużą pomocą zakonu.
Jak się ma Zygfryd?
Był tu jeszcze przed chwilą. Pilnował cię, dopóki nie przyszedłem. Niechętnie odchodził, ale służba nie drużba.
Ciekawe, jak sobie poradzi na stanowisku wielkiego mistrza rzucony w wir polityki.
Miejmy nadzieję, że dobrze. A jak twoje sprawy? Udało się?
Tak, ostatni element ma przy sobie de Aldersberg. Odbiorę go i dokona się.
A gdzie to niby jest? Aha. A tu. Coś się kończy, coś zaczyna. I wiadomo co dalej. Pewnego orka. I co ja dalej mam zrobić? Albo lepsze pytanie, co mógłbym zrobić? Chyba iść.
Odzyskałeś już wszystko?
Wiesz, co znalazłem przy wielkim mistrzu? Amulet z Dwimerytu.
Ten sam, który dałeś Alwinowi?
Nie wiem. Wygląda tak samo, ale jest zniszczony i wytarty. Musiał go nosić pod zbroją przez wiele lat.
Widocznie był dla niego bardzo ważny.
Może chronił go przed wrogą magią, a może miał tłumić wrodzone zdolności i natarczywe wizje.
Tego już nigdy się nie dowiemy.
To już nieważne. Jakub de Aldersberg, jeśli takie było jego prawdziwe imię, nie żyje. To koniec tej historii.
Co dalej, Geralt?
Jak to co dalej?
Nie udawaj. Wiesz, o czym mówię. Odzyskałeś to, co zostało skradzione, ukarałeś tych, którzy skrzywdzili twoich przyjaciół, politykowałeś i rozbijałeś spiski, kochałeś i zabijałeś. Przeszedłeś długą drogę, Geralt. I co teraz zamierzasz?
Wiesz, dopiero teraz poczułem, że rozpoczynam nowe życie.
Zrodzony na nowo, ochrzczony krwią i ogniem.
To fragment nowej ballady? Nazbyt pompatyczny. Życie Jaskier jest proste, nieprzewidywalne i piękne.
Nie poznaję cię, Geralt. Wróciłeś z zaświatów, od razu wpakowałeś się w nową kabałę. Znów musiałeś zabijać potwory i rozmaitych skurwieli, którzy wyrządzili ci krzywdę, a teraz mówisz, że życie jest piękne?
Znowu przesadzasz, nie jestem aż takim optymistą. Coś się kończy, coś zaczyna. Zabiorę ostatni fragment skradzionych tajemnic, wezmę głęboki oddech i ruszę przed siebie.
Cóż mogę powiedzieć? Powodzenia na szlaku, Wiedźminie.
Pogrzeb wielkiego mistrza zgromadził tłumy. Żegnano człowieka, który uratował Wyzimę. Walki zakończyły się, zakonników traktowano jak bohaterów. Nieludzi nienawidzono jeszcze bardziej niż przed powstaniem. Królewskie edykty dotyczące Scoia'tael doprowadziły do eksodusu elfów i krasnoludów. Historia bywa przewrotna. Błędy zakonu Płonącej Róży król puścił w niepamięć. Nowy wielki mistrz Zygfryd Denel zreformował i wzmocnił zakon. Czarodziejki nie zdołały rozszerzyć swych wpływów. Zdrajcy i intryganci zostali straceni lub wygnani. Na gruzach miasta wyrosły nowe fortuny. Jedni zyskali, inni stracili. Zwykła kolej rzeczy. Nieliczni wiedzieli, co naprawdę stało się w Wyzimie. Ci, których los zetknął z Geraltem z Rivii. Jednak oni woleli milczeć. Pytacie, co stało się z Wiedźminem? To już inna historia.
Z twoją pomocą Temeria i Redania zjednoczyły się. Więc za twój trud masz godziwą zapłatę.
Wasza miłość, mistrzu.
Bywaj, królu.
I mamy koniec. Powiem, że jestem tak z siebie zadowolony, że udało mi się skończyć całą trylogię Wiedźmina. Nie powiem, było ciężko, szczególnie w jedynce. Trójka przepiękna. Mam w niej coś około 240 godzin. Przeszedłem dwa razy wraz z dodatkami. Dwójka fajna. Nad nią mam coś około 22 godziny, z czego już miałem wcześniej 5, ale to było na zasadzie 3 prób, więc łącznie można powiedzieć, że grałem w nią chyba 17 godzin. W jedynce mam aktualnie 26 godzin i powiem, że było ciężko. W niektórych sekwencjach musiałem specjalnie przedłużać, robić poza odcinkami, walczyć, robić research. Najbardziej mi się podobało tutaj to, że nasza, można powiedzieć, że decyzja miała realny wpływ na grę. Przykładem może być na przykład akcja, że mieliśmy do wyboru Scoia'tael bądź zakon i potem tych decyzji musieliśmy się trzymać. Przykład, potrzebowaliśmy odgromnika w rozdziale drugim, no i mogliśmy iść do zakonnego płatnerza bądź do krasnoludzkiego. Tylko że krasnoludzki był do nas źle nastawiony, co oczywiście było skutkiem naszych decyzji. Dla mnie niesamowite akurat jest to, jak mocna waga jest naszych decyzji. Przeciwnicy na łatwym poziomie trudności to był jakiś śmiech. Oni byli praktycznie że bardzo ciężcy do pokonania. Najbardziej mnie boli to, że medytację mieliśmy tylko we wskazanych lokacjach, czyli ogniskach bądź przy rozmowach z ważnymi NPC-tami. Według mnie bardzo dobrze to zostało zmienione w Wiedźminie drugim, a nie rozumiem jednego. W Wiedźminie pierwszym możemy normalnie pić eliksiry z inwentory, w sensie z ekwipunku, z menu ekwipunku, a w przypadku Wiedźmina drugiego już tego nie możemy. Potem jest Wiedźmin trzeci i tam już też możemy. Ja bym tutaj jedynie zmienił to, że możemy robić medytację w każdym momencie gry. Według mnie to by znacznie pomogło, bo tak to te eliksiry są największym według mnie problemem.
Największą bolączką moją było to, że odgromnik znikał mi z ekwipunku. Tak samo mam wrażenie, że inne przedmioty, w tym dekanty, czyli całe miksturki, które odnawiały daną ilość zdrowia. Gra pod względem historii niesamowicie dobra. Czytałem opinię, że właśnie jedynka jest uważana za taką grę horror w pewnym stopniu, przez ten cały klimat, niepewności i tak dalej. Gra, muszę przyznać, że bawiła mnie niesamowicie dobrze, tylko że w wielu sekwencjach byłem zdenerwowany jak sama cholera. Głównie przez to, że ja jestem przyzwyczajony do tego, że tak jak atakuję, tak trafiam, a tutaj RNG kompletne. Mogłem trafić przeciwnika 15 razy, a on na przykład robił unik, co było bardzo irytujące, dlatego że często przegrywałem przez to. Gra, muszę przyznać, że pomimo ilu lat, jak ja to nagrywam, to 15, tak 15 lat, jak ja to nagrywam, w 2022 roku jeszcze, to muszę przyznać, że wybitnie dobra. Jedyne błędy, jakie widziałem, to problemy z włosami, które albo często miały dziwną fizykę, bądź bugowały się. Muszę przyznać, że sama historia postaci, jak i rozwinięcie tutaj tej historii niesamowicie dobra. Ja jestem pełen podziwu, jak element, a w zasadzie przepowiednia tego wiecznego zimna z jedynki przeszła do dwójki, potem z dwójki do trójki i tam sobie została ostatecznie rozwiązana. Jest wybitnie dobra. Dziwi mnie to, jak tutaj niektóre postaci były tak powierzchownie przedstawione. Jaskier był oczywiście w wątku fabularnym, a Zoltan był tak pobocznie i przez to właśnie nie miałem z nim dobrych relacji niestety i on oczywiście był związany z wątkiem Scoia'tael, przez to nie miałem z nim również dobrych stosunków, co wyszło w rozdziale chyba piątym, gdy przypłynęliśmy do Wyzimy i tam wszystko było zniszczone i właśnie do nas przyszedł i zaczął nam mówić, że jesteśmy no potworami i tak dalej. A tak to historycznie naprawdę bardzo fajnie poprowadzona historia. Muzyka bardzo dobra. Teraz aktualnie w outro samego Wiedźmina w zasadzie w napisach końcowych leci chyba piosenka Believe? Chyba jakoś tak, jeżeli dobrze pamiętam, bo ostatnio jej słuchałem na YouTubie. Gra, z tego co widziałem, niektórym zajmuje 17 godzin, mi niestety zajęła 26. Przez to, że często trzeba szukać na internecie rozwiązań, co gdzie znaleźć, co gdzie zrobić. Ale muszę przyznać, że gra wybitnie dobra. CD Projekt Red akurat się postarał, tak jak w przypadku dwójki i trójki. Ale top tier według mnie trójka. Dwójka była fajna, ale ta jedynka też bardzo dobra. I co my tutaj dalej mamy? Nic. Koniec! Jeżeli wczytamy, mamy lodowe pustkowie, czyli ten zapis, aż zobaczę godzinę. Czyli zapis sprzed ponad 20 minut, czyli to było to przed walką samą. Jest bardzo ciekawe jest zakończenie, dlatego że mamy tam Wiedźmina, ale czy on był nami? W sensie mną? Czy on był jakimś takim klonem? Czy może był Wiedźminem, którego zabiliśmy? Muszę o tym na pewno poczytać, ale muszę przyznać, że naprawdę Wiedźmin 1 Według mnie jest naprawdę bardzo dużym osiągnięciem, jeżeli chodzi o samo przejście w przyszłości. Dlatego, że nie ukrywam, na Wikipedii dużo siedziałem, tak samo na forach, żeby coś gdzie znaleźć, żeby się poradzić, co robić. Robiłem głównie wątek fabularny, ale powiem, że grałem się naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o takie krainy, to według mnie rozdział pierwszy Podgrodzie był naprawdę bardzo fajny, ale taki zamknięty. Drugi fajny, tylko że za dużo myślenia, chodzenia i tak dalej. Trzeci, Wyzima handlowa, no też, bo był powiązany z drugim, ale czwarty rozdział mi się bardzo podobał. Cała wioska, brzeg, pani jeziora i tak dalej. Czwarty rozdział według mnie naprawdę wybitnie dobry. Czuć wręcz taki klimat Wiedźmina. Piąty taki szybki bym powiedział, nawet się nie zorientowałem, kiedy się skończył, a epilog też bardzo fajny, głównie zakończenie mi się podobało. A tak to muszę przyznać, że Wiedźmin wybitnie dobry, nie po tylu latach dalej cieszy. Jestem naprawdę bardzo z siebie zadowolony i wręcz dumny, że udało mi się wreszcie przejść całą trylogię Wiedźmina, bo mówiłem, że jestem takim dużym, nie powiedziałbym, że fanem, a interesuję się Wiedźminem, a tu się okazuje, że tylko trójkę przeszedłem. Wreszcie mogę powiedzieć, że mam dwójkę, jak i jedynkę zaliczoną. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o sam odcinek i całą serię z gry Wiedźmin, edycja rozszerzona. Siemka!